Pokazuje szereg ludzi zebranych i naraz robił łuk, pokazuje dachy, a potem ciąg dalszy, to znaczy, że tam byliśmy. No i teraz, więc to są dwie, jakby dwie koncepcje. Borusewicz, który również, z którym żeśmy ściśle współpracowali, był członkiem KOR-u i ma swój udział, no na przykład udziałem Borusewicza jest zainstalowanie Wałęsy na strajku, co sam twierdził.
Pan był temu przeciwny?
Nie no, wtedy uważałem, że ta kandydatura już w Z Z-ach Wałęsy, rola Wałęsy była bardzo niejasna, a na pewno nie była jakby na przywódcy związkowego.
Nie, wtedy jeszcze nie. Myśli pan, że będą wracać w kampanii te pytania o Świętyń, o tamte sprawy i jakimi argumentami będzie chciał pan zwyciężyć z Bogdanem Borusewiczem?
No, ja pozostałem wierny przysiędze, którą składałem na zjeździe. I nikt mi nie za- może zarzucić cienia odchylenia. Nastawienie Polaków było wtedy takie, że zostałem na aucie. Czyli czego innego niż w osiemdziesiątym roku. I natomiast y, y, pan Borusewicz był, y, chociaż nie był członkiem Solidarności, bo nigdy nie pracował, a do Solidarności mogli należeć tylko pracownicy, emeryci lub wyrzuceni z pracy, ale ludzie, y, członko, członkowie Związku Zawodowego, czyli potem zaliczył wszystkie formacje: Unia Wolności, A W S, Platforma Obywatelska, PiS i zmieniał, i zmieniał opcję polityczną i poglądy. Mam nadzieję, że również z tym zmieniał poglądy szybciej niż zdążył zmieniać marynarkę. Wyborcy z tego mają wyciągnąć wnioski. Jakie argumenty? No jest jeszcze siedemnaście pytań Anny Walentynowicz do Bogdana Borusewicza. Na te pytania nigdy nie odpowiedział. I myślę, że ta kampania jest dobrym momentem, ażeby publicznie odpowiedział po kolei na wszystkie te pytania.
Zada mu, te, zada mu pan te pytania? Mógłby, mogłoby dojść do jakiejś takiej debaty między wami?
I myślę, mam nadzieję, że dojdzie.
Mhm.
Mam nadzieję, że dojdzie.
Ale kto miałby ją zorganizować? Czy to...
Tego jeszcze, tego jeszcze nie wiem. No to, co do organizatorów też się należy zastanowić, bo my pamiętamy debatę zorganizowaną w telewizji polskiej między Tuskiem i Kaczyńskim, gdzie debata odbywała się na tle wyjącej tłuszczy platformerskiej.
No na taką, na takie warunki zgodzić się oczywiście nie zgodzę, ale na debatę twarzą w twarz w każdej chwili.
Mhm. A jak idzie w ogóle e, kampania? Jak przygotowania do wyborów?
No nie wiem, mamy mnóstwo, mnóstwo zajęcia z tym wszystkim. Okazuje się, wszystko musi być formalne, trzeba pieczątki, papierki, papierki, papierki i to jest chyba najbardziej wyczerpujące. Natomiast spotkania z, z wyborcami są przyjemne i to nie jest obciążenie. Tutaj są poruszane nieraz bardzo ważne kwestie i na tych spotkaniach nie tylko uczestnicy się czegoś dowiadują, ja od nich się też wiele rzeczy dowiaduję, dowiaduję się wielu rzeczy, które trzeba będzie, jeżeli do Senatu wejdę, poruszyć na takim, na forum Senatu.
A jakie najważniejsze rzeczy chciałby pan y, załatwić? Czym by pan się chciał zająć, mając mandat senatora?
Myślę, że najchętniej bym się nie ograniczał do jakiegoś wąskiego wycinka, dlatego że problemy, które stoją przed Polską, są ogromne. Jest problem niesamowitego zadłużenia, jest problem w, w Gazecie Prawnej, z przedwczoraj chyba, Gazeta Prawna ujawniła, że nie siedemset dziewięćdziesiąt miliardów mamy długu, że mamy dwa tysiące miliardów długu, włącznie z długami zaciągniętymi na konto emerytur. Mamy niesamowite opóźnienia w oświacie. Polacy dotychczas wygrywali konkurencję na rynkach pracy dzięki swoim wysokim kwalifikacjom. Gdy byliśmy w Stanach, to w każdym mieście powtarzało się, że dzieci z solidarnościowej imigracji, które tylko nauczyły się trochę po angielsku, to okazywało się, że między grupą polskich dzieci a amerykańskich jest ogromny dystans wiedzy. I to nam dawało również wiedzy fachowej, zawodowej. Kiedy Polacy byli specjalistami, nawet po technikum, byli uniwersalnymi specjalistami, niewyszkolonymi tylko w wąziutkim wycinku, tylko obejmujący cały spektrum swego zagadnienia. Niedawno, rok czy dwa lata temu, Unia Europejska przeprowadziła badania i określili, że edukacja w Polsce jest na przedostatnim miejscu Unii Europejskiej. To jest tragedia. To jest tragedia, mówimy, co zrobić dla młodzieży. Młodzieży trzeba dać przede wszystkim Solidne podstawy, solidne wykształcenie, trzeba jej dać narzędzie, które będzie mogła wygrać konkurencję. Właśnie z czasów W Z Z-u. Dlaczego zablokował do, dostaw, dopływu literatury bezdebitowej dla W Z Z? I jeszcze kilka takich pytań zasadniczych. Zasadniczych, które stawiają jego rolę w opozycji, a przynajmniej w stosunku do W Z Z-ów, powiedzmy sobie W Z Z-ów, które tą opozycję. Była jedyną grupą z tej opozycji, która wygrała w osiemdziesiątym roku. I że Borusewicz występował jakby potajemnie przeciwko tej grupie.
Będzie okazja zadać te pytania może.
Jeżeli będzie, ja te pytania zadaję i powtarzam przy każdej okazji.
Mhm.
Niestety odpowiedzi nie doczekałem się do dzisiaj, bo na sesji I P N-u yy, moderator zamydlił sprawę, a potem Borusewicz wyszedł i nie odpowiedział.
A w którym roku, panie Andrzeju, była ta sesja?
Yy, w którym to było roku?
Pamięta pan?
W którym roku była sesja I P N o W Z Z-ach? W którym roku była sesja I P N o W Z Z-ach?
Yy, a coś ty?
Trzy lata temu.
Nie, dalej, Karol.
Więcej. Dwa tysiące.
No wtedy co była w tym, na, nad Motławą w
Nad
Nie.
tym pacetu.
Motławą.
E,
Mówi redaktor Przystawek Sympatii
Długa ława.
Dzięki.
Radio Plus.
Elsner prowadził.
Można? Można?
Radio Plus. Panie Andrzeju też pamiątka.
widzi pan, jaką mamy piękną ulotkę w stylu retro.
Dzięki.
Rodzina Janka Wiśniewskiego
Gazetę.
Dzięki serdeczne, panie Andrzeju.
pozdrawia. Ludzie siedemdziesiąt.
Pozdrawiam.
My jeszcze żyjemy.
Teraz dziennikarze będą pana męczyć.
No dobrze, niech męczą.
Bardziej.
No wie pani, no trudno.
Jest, wszystko jest.
Ja to...
Miałem taki długi urlop.
Wszystko jest. Dzisiaj jeszcze dożynki diecezjalne.
A właśnie, chciałam zapytać o to, e, spodziewał się pan w ogóle, że to kam- kampania niesie ze sobą takie no, pewne sprawy, no też częściowo papierkowe, urzędowe i tak dalej. Nie męczy to pana?
No to
I oczywiście, że męczy. Oczywiście, że męczy. Może gdybym wiedział, jaki to jest wysiłek, to może bym się bardziej opierał.
No ale już powiedział pan, a teraz trzeba powiedzieć.
Nie, teraz, teraz nie ma wyjścia. Stara gwardia z takim entuzjazmem ruszyła do zbierania podpisów, że wycofać się już nie mogę. Chociażby z tego względu nie mogę sprawy załatwić.